Unia Młodych upowszechnia i chroni wolności i prawa człowieka oraz swobody obywatelskie poprzez m.in. wpływanie na zmiany o charakterze systemowym, wypowiadanie się w sprawach publicznych i współpracę z władzami państwowymi.
Od kilkunastu dni uchodźczynie i uchodźcy koczują na granicy polsko-białoruskiej. Polskie służby graniczne nie pozwalają im wejść do naszego kraju, zaś służby białoruskie nie pozwalają im na wycofanie się.
Biuro Wysokiego Komisarza do Spraw Uchodźców opublikowało apel do polskiego rządu o udzielenie pomocy medycznej, prawnej, psychologicznej i socjalnej cudzoziemcom przebywającym na terenie granicy polsko-białoruskiej.
Europejski Trybunał Praw Człowieka zarządził środek tymczasowy wobec grupy Afgańczyków przebywających na granicy w Usnarzu Górnym. Zobowiązał on w nim polskie władze do zapewnienia im m.in. żywności, odzieży, wody czy opieki medycznej.
Mimo wyżej wskazanych apeli i środków do osób przebywających na granicy polsko-białoruskiej w dalszym ciągu nie są dopuszczeni m.in. lekarze, prawnicy, przedstawiciele organizacji pozarządowych, np. Polskiego Czerwonego Krzyża czy posłanki i posłowie na Sejm RP.
Polski rząd, naruszając przepisy prawa, nie zastosował się do postanowienia Europejskiego Trybunału Praw Człowieka. Kolejny raz wydaje niezgodne z przepisami wyższej rangi rozporządzenia, to jest rozporządzenie Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji o zawracaniu do linii granicy państwowej, nie respektując tym samym podstawowych wolności i praw człowieka. Tego typu działania są zwyczajnie nieludzkie. Uchodźczynie, uchodźcy z Afganistanu koczujący na granicy polsko-białoruskiej żyją w skrajnie ciężkich warunkach. Nie są zaspokajane ich podstawowe potrzeby życiowe. W tym momencie priorytetem polskiego rządu powinno być udzielenie niezbędnej pomocy tym osobom, a nie przerzucanie odpowiedzialności na stronę białoruską bądź jeszcze większe utrudnianie ich sytuacji.
Zgodnie z artykułem 5 Europejskiej Konwencji Praw Człowieka każdy ma prawo do wolności i bezpieczeństwa osobistego.
Zatrzymywanie na granicy osób z Afganistanu, zakaz wjazdu do naszego kraju oraz zawracanie ich z terytorium Białorusi to jawne ograniczanie ich wolności, przymuszanie do pozostania na granicy wbrew ich woli.
Zgodnie zaś z artykułem 13 ust. 1 i 2 Powszechnej Deklaracji Praw Człowieka każdy ma prawo swobodnego poruszania się, każdy ma prawo do opuszczenia jakiegokolwiek kraju.
Dalsze trwanie tak opisanej sytuacji jest niedopuszczalne, dlatego apelujemy do pana premiera o niezwłoczne podjęcie stosownych działań mających na celu zapewnienie podstawowych potrzeb życiowych oraz godnego i humanitarnego traktowania tym osobom przebywającym na granicy polsko-białoruskiej.